Bieżący rok szkolny jest ostatnim, w którym młodzież będzie uczyć się w gimnazjach. Wiele samorządów stoi przed problemem, co zrobić z budynkami, w których obecnie mieszczą się wygasane placówki. W Dębicy taki dylemat dotyczy najstarszej szkoły w mieście, obecnego Miejskiego Gimnazjum numer jeden. Nieoficjalnie mówi się o tym, by od nowego roku szkolnego odbywały się tam zajęcia oddziałów klas siódmych i ósmych Publicznej Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Decyzji w sprawie jedynki póki co nie ma, są za to już propozycje i stanowisko Klubu Radnych PiS.
Powiem uczciwie, że z burmistrzem osobiście nie rozmawiałem. Nie wiem, czy rozmawiał pan przewodniczący Mateusz Cebula. Natomiast ja spotkałem się z nauczycielami i z rodzicami również, którzy tam, prawda, posyłają do tej szkoły swoje dzieci. No i to środowisko ma jednoznaczne stanowisko, że jakby no proszą o to i zwracają się do burmistrza o to, żeby tą decyzję, jeżeli już zapadła, bo tak jak mówię, no wiemy to tylko z przekazów medialnych, żeby tą decyzję jednak zmienić i powrócić do tego pomysłu, który był do tej pory, żeby Miejskie Gimnazjum numer jeden wygasić i przeznaczyć na inne cele, natomiast żeby dzieci pozostały dalej w strukturze w budynku Szkoły Podstawowej numer dziewięć. Żeby tutaj przenieść Miejską Bibliotekę Publiczną oraz Miejski Zarząd Oświaty. Natomiast w związku z tym, że zwolniłyby się pomieszczenia w domu seniora i patrząc na dzisiejsze potrzeby seniorów i że będziemy ich mieć coraz więcej, no bo wiadomo, że społeczeństwo się będzie starzeć, to samo za siebie mówi, żeby więcej tych pomieszczeń dla seniorów przeznaczyć przy ulicy Rzeszowskiej.
Chciałem przede wszystkim tutaj ostudzić emocje, ponieważ żadne decyzje w tej kwestii nie zostały jeszcze podjęte. Natomiast pomysł, aby przenieść siódmą i ósmą klasę do budynku po Miejskim Gimnazjum numer jeden, wiąże się niewątpliwie z tym, że chcemy, aby nauka we wszystkich dębickich placówkach oświatowych rozpoczynała się w godzinach porannych, to znaczy, aby nigdzie nie dochodziło do sytuacji, że będzie dwuzmianowość. To z jednej strony. Z drugiej strony natomiast chcemy, aby jak najwięcej nauczycieli zachowało pracę, zachowało etaty, jak również chcemy zatroszczyć się o pracowników administracji we wszystkich dębickich placówkach oświatowych.
Zainteresowane strony zgodnie podkreślają, że kluczowe jest uniknięcie dwuzmianowości w dziewiątce, jednak inaczej oceniają ryzyko jej wystąpienia.
W ostatnim czasie on, odbyła się kontrola Najwyższej Izby Kontroli. Raport pokontrolny jasno wskazuje, że ten współczynnik liczebności dzieci nie przekroczy jedynki, w związku z tym te dzieci się tam pomieszczą. Zresztą jak tam będzie przez rok, dwa troszkę za ciasno, to ta sytuacja ze względu na sytuację demograficzną się później unormuje.
Pytanie, jak liczona jest dwuzmianowość? Dwuzmianowość liczona jest w ten sposób, że liczbę sal dzieli się przez liczbę oddziałów i wtedy wychodzi jak gdyby kwestia dwuzmianowości. Natomiast dochodzi tutaj jeszcze kwestia dzielenia grup, chociażby ze względu na zajęcia wychowania fizycznego, jak również podział na grupy językowe. I wtedy okazuje się, że no, zahaczamy tutaj o naukę w systemie dwuzmianowym.
Różne są również stanowiska co do tego, jak dużo czasu pozostało do podjęcia konkretnej decyzji w sprawie szkoły.
Mam też taką najświeższą wiadomość, oczywiście to nie mamy tego na piśmie, ale kolega przewodniczący Mateusz Cebula rozmawiał z pracownikami kuratorium i telefonicznie pracownicy kuratorium przekazali, że do przekształcenia takiego potrzebna jest uchwała Rady Miejskiej, ponieważ będzie to jakby przekwalifikowanie budynku na potrzeby oświatowe, jest do tego potrzebna uchwała. I jeżeli miałoby to nastąpić, to przeniesienie siódmych, ósmych klas ze szkoły podstawowej numer dziewięć do M G jeden od pierwszego września tego roku, to ta uchwała musi być podjęta przez Radę Miejską do końca tego miesiąca.
Decyzja dotycząca ustalenia sieci szkół w gminie mieście Dębica musi być podjęta do trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku.
Co dalej z najstarszą placówką szkolnictwa w Dębicy, póki co nie wiadomo. Jak widać, pomysłów jest wiele. Zastępca burmistrza miasta Maciej Małozięć zaznacza, że najbardziej zależy mu, by wypracować wspólne stanowisko wszystkich zainteresowanych sprawą. Do rozmów do tej pory usiedli już dyrektorzy obu szkół, przedstawiciele Związku Zawodowego Nauczycieli oraz przewodniczący Komisji Oświaty w Radzie Miejskiej. Czy uda się podjąć wspólną decyzję, pokaże czas.